Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale YouTube. 28 stycznia, 10 stopni ciepła. Nieźle, co? Anomalia pogodowa, powiem Wam, jest niesamowita. Jest naprawdę pięknie. Dzisiaj można jeździć, prawie wiatru nie ma. Pogoda jest no świetna. Miałem w niektórych momentach 10 stopni ciepła, więc jest super. Na jeżdżę tutaj po leśnych takich drogach po Podlasiu, no to już jest w ogóle bajka. Chciałem Wam powiedzieć o moim ostatnim wypadzie na Białoruś. A dlatego, że teraz niedawno były wybory na Białorusi. Były wybory na Białorusi, nie? A ja byłem chyba jako jedyny turysta w 2020 roku, gdy były te zamieszki w Mińsku i w całej Białorusi. Jako jedyny turysta wjechałem na Białoruś przez Bobrowniki z Białegostoku. No i spotkały mnie tam fajne, różne, nietypowe rzeczy. Przekroczyć granicę z Białorusią możemy wtedy, jak ja przejeżdżałem, mogliśmy tylko i wyłącznie, musiałem mieć wizę turystyczną na 14 dni, którą się dostaje bez problemu. Można to zrobić bezpośrednio w ambasadzie, gdzieś w konsulacie. Ja to chyba robiłem w konsulacie lub przez jakąś firmę turystyczną. No wjazd na Białoruś był o tyle ciekawy, że ja do końca nie wiedziałem, co tam się dzieje, że są te wybory. I zwiedzić miałem centrum Białorusi, trochę Mińsk, piękny zamek, mogę tutaj się mylić, więc mnie poprawcie. To chyba zamek był w Nieżynie. Cudowny zamek, naprawdę bardzo ładny, który polecam. O tyle się czułem tam dziwnie, bo jak przekraczałem granicę, to na granicy byłem tylko ja, moja Yamaha i tirowcy. W ogóle tam żadnych więcej osób nie jeździło. Tak naprawdę jak ja tam jeździłem przez parę dni, nie widziałem żadnej innej turystyki. Pogoda była super. Był to koniec wyborów prezydenckich na Białorusi, gdy się zaczęły te zamieszki. Ja zwiedzałem, jak mówiłem, Mińsk, jeździłem tam po tych bocznych drogach, ale głównym moim celem, słuchajcie, było pojechanie do miasta Mozyr. To jest miasto na południowym wschodzie Białorusi, przy rzece Prypeć. Ogólnie bardzo fajne miasto, trochę nazywane przez Białorusinów białoruską Szwajcarią. Jest takie bardzo, bardzo pagórkowate. A głównym moim celem, jak już tam pojechałem, słuchajcie, był Poleski Rezerwat Radiacyjno-Ekologiczny. Zapewne jak wszyscy wiecie, wszyscy jeżdżą do Czarnobyla. W 86 chyba roku, to był chyba kwiecień, jak wszystko jebło w Czarnobylu, ta cała fala uderzeniowa poszła na Białoruś, ona szła przez całą Białoruś, troszeczkę zaczepiając wschodnią część Polski i tak przez morze na Szwecję. I Okręg o wielkości może nie całego Podlasia, ale bardzo duży, to jest chyba ponad 177 tysięcy kilometrów kwadratowych, musiał być wyłączony z życia ludzkiego. Czyli po wybuchu Czarnobyla te miejsce zostało, ci ludzie z tego miejsca zostali przesiedleni. Tam było ponad 100 wsi i małych miasteczek, a potem został takim dużym płotem ponad 30 kilometrów ogrodzony. Czyli to już będzie, no jakby do tego 2025 roku 39 lat. Więc sobie wyobraźcie miejsce, gdzie wjeżdżasz, gdzie przez 39 lat człowiek praktycznie w nic nie ignorował. Czyli skansen, totalny jeden wielki skansen wielkości naprawdę Podlasia. Nie? Zanim tam dojechałem, no to też jeszcze różne perypetie były. Bo ja jechałem wtedy aż spod Mińska na południe, tankując gdzieś tam paliwo. Na przykład miałem taką sytuację, że najpierw dzięgi, potem paliwo. Kto był na wschodzie, w wschodnich krajach tych jak Białoruś, Rosja, no to o tym wie, że najpierw pieniądze, a potem tankowanie. Więc miałem taką sytuację, że zapłaciłem, zatankowałem, zostawiłem motocykl gdzieś na stacji benzynowej, podjechał OMON, podjechała policja i taka dziwna sytuacja, gdy ja byłem w tej stacji benzynowej, przez okno patrzę, oni wychodzą, robią zdjęcia mojemu motocyklowi, mam nadzieję chyba, że im się spodobał, spisują moje numery rejestracyjne, więc też taka sytuacja, nie wiedziałem, czy oni chcą ten motocykl mi pożyczyć, czy chcą go po prostu zrobić zdjęcie na pamiątkę. Gdy pytałem panią w sklepie, o co chodzi, ona mówiła, słuchaj, u nas to normalne. Więc już miałem troszeczkę takie zdziwienie, o co chodzi, że oni tak się zachowują. Potem już jak dotarłem do Mozyru, zabukowałem się w hotelu, poszedłem na miasto i już wtedy czuło się taką niepewność, nie? Bo takie jak chłopcy chodzili, młodzi chłopcy chodzili, to szukałem coś tam zjeść, chodziłem po mieście, spacerowałem, to zwiedzałem, to też już dla mnie mówili, nie wiedzą, że ja jestem Polakiem, że jestem w ogóle turystą, nie? Mówili dla mnie, uważaj, bo chodzą po cywilnemu omonowcy, nie? I wyłapują. Okazało się, że w poniedziałek całe miasto zostało zamknięte, żeby nikt nie przedostawał się z tych większych miast do Mińska na protesty, jakie tam się odbywały. Więc ja miałem właśnie od poniedziałku zacząć zwiedzać właśnie ten radio, o którym wam wspomniałem, okręg Poleski Rezerwat Radiacyjno-Ekologiczny. Jest to naprawdę jedno z nietypowych miejsc nie tylko w Europie, ale i na świecie. Więc dlatego nagrywam ten krótki, mówię, Wspomnienia z tego wyjazdu na Białorusi, że Wam polecam, jak będzie już tam w miarę spokojnie, żeby to odwiedzić, bo już wszystko miałem nagrane, miałem już wszystko zrobione, żeby tam wjechać sobie, zwiedzać, oglądać. Tam już chyba od 2019 roku można do tego rezerwatu wjeżdżać, tyle że tam trzeba wjechać z kimś. Tak samemu to trudno wjechać, nie zawsze pozwolą. Jest to miejsce, z którego na przykład w 2022 roku atakowano Ukrainę. Tam dużo jest tajnych rosyjskich baz i białoruskich. No ale jest to bardzo duży okręg i jakoś tam można powiedzieć, że to można zwiedzać, po prostu podziwiając przyrodę i inne miejsca. No tam wszystko jest odnowione, nie odnowione, tam wszystko się zmieniło, bo natura zrobiła swoje. Więc naprawdę mnie takie rzeczy interesują. Niestety nie udało mi się wjechać, bo potem dostałem SMS-a, żeby wracać już do Polski. Tam na stronie MSZ-u wszystkich wzywali z powrotem do kraju. Moja MPZ też powiedziała, że mogą zamknąć granice, mogę potem nie wrócić w ogóle do Polski, więc sytuacja zrobiła się o tyle może niebezpieczna, nieprzyjemna, że no podjechałem tylko do tego okręgu, wojska OMON-u w cholerę, dookoła ludzi takich tajniaków. Z powrotem wróciłem do Mozyru i chciałem wyjechać z tego miasta. Też, żeby wyjechać z tego miasta, nie jest to takie proste, bo tam trzeba przez taki długi most przejechać do głównej drogi, to chyba przez Prypeć, do głównej drogi i z powrotem no, walić na północny zachód, żeby do granicy, jak ja w Bobrownikach z powrotem wracałem. Całe miasto było dookoła obstawione OMON-em. Nie wiem, ci co byli w Białorusi, w Rosji, wiedzą na przykład coś takiego, że tam jest <laughs> na wszystkich rogatkach wyjazdowych z miasta, oni mają takie szlabany duże. Potężne, duże szlabany, po prostu miasto zamykają i wszystkich kontrolują, żeby nikt w tym czasie, jak ja byłem, nie przedostał się do Mińska na protesty. Jak pewnie wszyscy wiecie, w Mińsku na protestach to nie do końca OMON białoruski tłukł Białorusinów. W większości był to OMON przywieziony z Rosji. Ale to już inna historia. Więc chciałem wyjechać, wszędzie był OMON, no i miałem Pietra, że to będzie no jakoś dziwnie, no jak to wyjechać, jak to wszystko zagrodzone, że może mi się coś do czegoś przyczepić. Objechałem to miasto dookoła, wszędzie było to samo.
I kieruję się z powrotem do tej drogi, która dla mnie najbardziej pasowała, żeby wyjeżdżać z tego miasta. Przejechałem most, za mostem stało, u nich już jest policja. Policji, omonowców na ciemno ubranych może z 30 dookoła. Więc no co ja? Sam w tej kominiarce, w białym kasku, zasłonięty ten, wyglądałem jak OMON i zatrzymają, to zatrzymają, będą spisywać, zobaczymy, jak to się skończy. No to sytuacja chyba, której nie zapomnę do końca życia, jak stali tam, bo oni mają taką biało, czerwoną, biało, czarną, biało, czarną taką pałeczkę, stali, pilnują tam, haltują wszystkie samochody. Jak przejeżdżałem obok nich, to wszyscy stali i na mnie się patrzyli jak szpak, nie powiem w co. Żaden nikt mnie nie zatrzymał, po prostu jechałem, przejechałem, tylko głowę tak popatrzyli na mnie, no to dzida. Jak wyjechałem już na tą główną drogę, to ja chyba 200 km zrobiłem w godzinę czasu. Ale i tak do granicy miałem około ponad 500 km, więc musiałem gdzieś się zatrzymywać, coś zjeść. No chciałem jeszcze coś tam na wsiach jakiś popatrzeć, zwiedzić. I byłem, no co, troszeczkę wkurzony, bo wszystko było załatwione, żeby w te miejsce wjechać do tego parku, żeby to zwiedzić, pooglądać, porobić zdjęcia, coś nagrać. Nie udało mi się, więc jeszcze kiedyś muszę tam wrócić, ale będzie ciężko przy tej teraz restrykcjach, jakie są na Białorusi. Jeszcze powiem taką wam dziwną sytuację, gdzieś zatrzymałem się w sklepie takim sporym spożywczym, tam coś kupywałem do jedzenia, jakieś pierdoły. Pamiętam, chyba nigdy do końca życia też nie zapomnę strach w oczach tych ludzi, co będzie się działo. Oni w ogóle byli zdziwieni, <laughs> że ja jestem, nie? A, jeszcze wrócę. Ja miałem taką kamizelkę polska. Pewnie dużo z was jeździ w takich kamizelkach, nie? Moja była taka srebrna. Przed wyjazdem z Mozyru zdjąłem ją, żeby nie wkurzać tych omonowców, żeby nie zobaczyli w ogóle, skąd ja jestem. Ja zanim przyjechałem, to oni dopiero może po tablicy rejestracyjnej to zauważyli. Więc potem z powrotem tą kamizelkę założyłem, jak już zatrzymywałem się w różnych takich miejscach, pewnie wiecie, o czym mówię, sami macie to, że do was ludzie podchodzą, pytają się skąd, gdzie i tak dalej. To widziałem strach tych starszych ludzi, bo oni naprawdę myśleli, że to u nich będzie już wojna domowa. Oni tak się bali, że jeszcze w oczach ludzkich takiego Pietra nie widziałem jak tych ludzi, bo się pytają mnie, co będzie z nami, nie? Więc nie za bardzo tam w politykę się da wchodzić, najlepiej robić swoje.
Udawać głupiego turysta, jeszcze bardziej głupiego Polaczka, żeby tutaj bezpiecznie dotrzeć do granicy. Ale ci ludzie naprawdę mieli Pietra i to wszystko było pozamykane. Pamiętam, taki do mnie przyszedł taki starszy pan, około 70, a może i ponad 70, i on mi tłumaczył taką rzecz. W czasie tych wyborów w 2020 roku mówi: posłuchaj, ja tutaj w tej dierewni żywiot już nie, tam 60 lat. I tutaj jest głosowanie, dosłownie tam 300 metrów. Mogę tutaj iść głosować, ale dlaczego mnie 60 kilometrów stąd przepisali do innego miejsca na głosowanie? Tak a propos głosowania na Białorusi. Głosowanie na Białorusi, jak ja tam jeździłem przy tych ich miejscach, gdzie oni głosują, o ja, brakuje mi tego słowa, idziesz, jest orkiestra, jest jedzonko, jest co wypić, są pokazy, więc naprawdę idziesz na głosowanie, a wychodzisz najedzony, napity i zabawiony na maksa. Więc to są <laughs> trochę inne głosowania niż na przykład w Polsce lub w innych krajach Europy, nie? Orkiestra gra, panie w ludowych strojach tańczą, no jest po prostu jedna wielka zabawa przy tym głosowaniu, co mnie zdziwiło. Jak tam jeździłem po jednym mieście, to pamiętam, jak milicja za mną jeździła, nie? Co ja w ogóle to robię, ale nie zatrzymali. Jeździli, jeździli za mną chyba z 20 minut, ja sobie tam jeździłem po tym mieście, się zatrzymałem. Ja się zatrzymywałem, oni się zatrzymywali. Ja ruszałem i jeździli na mnie. Potem już mnie odpuścili, nie? Jedyne, co musiałem uważać jeszcze a propos Białorusi, no to na fotoradary. Słuchajcie, chyba nie ma drugiego takiego kraju w Europie, żeby było tyle fotoradarów, co jest na Białorusi. W każdej prawie miejscowości, wiosce, na wlocie i na wylocie. Praktycznie jakieś oznakowanie, że jest fotoradar, to jest z 10 metrów. Jak jedziesz, troszeczkę więcej się władujesz. I to jest taki problem, że gdy jedziesz samochodem i narobią ci zdjęć, masz przesrane. Dlatego, że każde potem fotoradary idą do centrali, a z centrali idą wszystko na granicę. Więc jak wyjeżdżasz samochodem, nie, to każdy samochód jest sprawdzany, czy nie zrobiono gdzieś ci zdjęcia. I bulisz, nie? Motocykl ma to o tyle dobrze, że z przodu jak ci zrobię, nic ci się nie stanie, nie zrobiono. Ja mi tam chyba z 3 razy pstryknęło, no ale wyjeżdżając nie przyczepili się do mnie, no bo nie mam z przodu żadnej tablicy, a z tyłu trzeba uważać. Nie pamiętam, czy z tyłu biła, czy nie, ale wiem, że tam mi napstrykało, bo tam przekraczasz 7-10 km na godzinę i masz zdjęcie z podróży z powrotem. Wracając, chyba po 7 godzinach, zanim dojechałem do Bobrownik, też wjeżdżając na granicę, miałem znowu następną Nieprzyjemną sytuację. A mianowicie, wjeżdżając na Białoruś, dostajesz taką deklarację, dostajesz taki świstek i musisz wypełnić deklarację. Chłopacy, którzy z Was jeździcie, wiecie, o czym mówię. Na deklaracji musisz wszystko z dowodu rejestracyjnego wpisać na temat sprzętu, którym przekraczasz. WIN, kolor, numer rejestracyjny, wartość tego, etc., etc. I ta deklaracja, potem idziesz z tym do celnika, on wpisuje taki numer, coś w stylu WIN-a z dowodu rejestracyjnego. Wpisuje taki numer, stawia pieczątkę, no i jak przy wyjeździe, nie daj Boże, byś to zgubił, dobrze jest zrobić zdjęcie, no nie wiem, czy tam skserować, ale ta deklaracja, dowód rejestracyjny i paszport, no to są twoje relikwia. Jeżeli cokolwiek z tego zgubisz, no to masz problem przy wyjeździe. A tym bardziej tą deklarację. Ja wyjeżdżając do Polski miałem znowu następne problemy tego typu, że tych numerów tam w tej deklaracji, którą wpisał celnik, było z 15. Mówię, to coś w stylu winu, pieczątka, jego podpis. Pogranicznicy białoruscy nie chcieli mnie wypuścić do Polski, dlatego że oni stwierdzili, że ja wjechałem BMW, nie Yamahą i nie motocyklem, a samochodem. No i się zaczęło. Zawołali kierownika zmiany, czyli przyszedł gość już dużo, dużo wyżej postawiony. Już zaczęły się przepytania, co robisz, gdzie byłeś, więc pokazywanie następnych rzeczy, mianowicie w każdym miejscu, w którym jesteście, z bookinga, czy w hotelu, czy w pensjonacie, musicie mieć takie zaświadczenie, że w tym miejscu byłeś. Przez ile czasu? W tym czasie. Tym bardziej, że jeszcze w tych wszystkich miejscach, w których jesteś i nocujesz, właściciel tego miejsca ma obowiązek wziąć twój paszport i jechać się zameldować na policję. Jak on tego nie zrobi, ma przesrane, nie? I z tego miejsca musisz mieć takie zaświadczenie, że tego dnia byłeś tutaj, spałeś, następnego dnia jedziesz, znowu byłeś tutaj, spałeś i to wszystko musisz też, jak on chce, pogranicznik białoruski, musisz jemu to wszystko pokazać, gdzie byłeś i co robiłeś. On po prostu musi cię tak jakby prześwietlić. Więc to z tym sobie dałem radę na granicy, ale zaczęły się właśnie te problemy z tym, co ona wpisywała dziewczyna w komputer, że to nie jest to, co ja wjechałem. I żeby nie determinacja tej młodej dziewczyny, no to w ogóle byłoby przesrane, bo oni już mi kazali motocykl odstawić i mogę sobie piechotę iść do Polski. Ale motocykl nie jedzie, bo ty im nie wjechałeś, nie? I ta dziewczyna, zaczęły się przepytanki, więc tutaj trzeba, może nie ostro, broń Boże, żadnej ostro, ale trzeba stać przy swoim Udawać, <laughs> dobrze jest w tym momencie udawać głupiego turystę, głupiego Polaczka, oni to lubią, chcą być zawsze wyżej, okej, nie ma sprawy, nie? I wytłumaczyć za wszelką cenę, nie dać odejść od kolejki, tylko wytłumaczyć to do końca, żeby potem cię nie zbywać, no bo będzie coraz gorzej. Dzięki, nie? To już jest taka ewentualność na samym końcu, ale też nie wchodzić w to, że coś jest źle, to ja wam zapłacę. No bo wiadomo, łapówki. Nie, to nie jest dobre wyjście z sytuacji. Więc stałem zdecydowanie przy tym, żeby parę razy ten numer, nie? Sprawdzała, sprawdzała. Słuchajcie, to trwało prawie 40 minut. Za mną kolejka się ustawiła. No była sytuacja naprawdę podbramkowa i jeszcze raz determinacja tej młodej dziewczyny, gdzie poszłem potem już na niby przesłuchanie, przyszła i ona mówiła, że po 20 minutach przestawiając te cyfry, znalazła, że ja to jestem jednak ja, że ja wyjechałem Yamaha. Więc no ciśnienie spadło, ale było naprawdę podbramkowa sytuacja, więc wam też mówię, żeby czasami pojechać w takie miejscowości, nie bać się, ale przeżyć taką przygodę, <laughs> może nie życia, ale zobaczyć, jak się człowiek, jak sam, jak ja, zachowam się w takich naprawdę nietypowych sytuacjach, a są na przykład wtedy w 2020 roku, w czasie tych wyborów, gdzie w Mińsku OMON rosyjski lał Białorusinów po mordach i nie tylko, gdzie cała sytuacja w całym kraju była no, naprawdę niebezpieczna. No mówię, ja MSZ pamiętam, że wezwał wszystkich Polaków do opuszczenia Białorusi i wszyscy myśleli, że granice będą pozamykane, więc no było ciekawie, ale potem jak wjechałem do Polski, no to się z tego wszystkiego śmiałem. Naprawdę tą Białoruś zwiedziłem. Nie udało mi się do tego poleskiego rezerwatu wjechać, który naprawdę polecam, bo jest to miejsce wyjątkowe. Wszędzie marketing wali od Czarnobyla, od Ukrainy tam oprowadzają i to wszystko słyszycie o Ukrainie, a nikt tak naprawdę nie wie, że od Białorusi jest tak potężna, mówię, prawie 180 tysięcy kilometrów wyłączona z życia okręg, miejsce, nie? Gdzie dopiero w 2019 roku pozwolono tam jakoś wchodzić ludziom, zwiedzać to, oglądać, nie? Teraz z tego co wiem, to wycieczek z polskich na razie tam żadnych nie ma, nikt tam się nie zapuszcza, chociaż są, jest bardzo mało, ale są filmy, można to zobaczyć, wejść i poglądać te miejsca, ale to są bardzo znikome, to są takie pokazane jakieś miejsca skanseny, a tam jest naprawdę, naprawdę co zwiedzać i oglądać, chociażby ze względu na naturę, jaka tam jest, tam powróciły ptaki, zwierzęta, które nigdy nie były, no tam po prostu jedziesz drogą, no to te łosie, jak z tego co wiem i inne, to one nie schodziły z drogi, bo tam człowieka nie było przez naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo.
I następnym wyjazdem, mój wyjazd był do Rosji, więc następnym razem kiedyś Wam opowiem moją ucieczkę z Rosji. Niestety milicja mnie dogoniła, ale udało się wrócić. To był wyjazd też taki troszeczkę spontaniczny. Dogonili mnie, ale to na następnym filmie Wam opowiem. Do Rosji też można przez Białoruś w ogóle wjechać taką drogą, jakbyście chcieli, ale jak wjedziecie taką drogą, wjedziecie. $50 wjeżdżacie, nie? Ale ciężko będzie z powrotem wyjechać, no chyba że ze $150 i też wyjedziecie. <laughs> Też te sytuacje, które tam przeżyłem, kto mi podjeżdżał, z kim tam się jeździło, co mi proponowali. Długo by to opowiadać. To wszystko, co wam opowiadam o Białorusi, to jest tak w małej tabletce. To wszystko jest tak na króciutko, na szybko, co jeszcze pamiętam. Dlatego nie wszystko nie kończy się na zachodzie Europy, na zachodzie, na południu Europy. Polecam jeszcze kraje bałtyckie, Białoruś, Rosję, Mołdawię, Ukrainę jest teraz, no na Ukrainę może nie, ale widziałem chłopaków, że tam jeździli też na Ukrainę, więc jest naprawdę fajnie, a tym bardziej, że można sprawdzić się, jak się zachowamy w naprawdę nietypowych sytuacjach, czy sobie radzimy, czy nie radzimy, nie? Co bierzemy, bo <laughs> dziwnie być jedynym turystą, no tak, dziwnie być jedynym turystą praktycznie, nikogo nie ma, ja tam nie spotkałem, może jeden motocykl jakiś tam, pamiętam chyba Honda Varadero, gdzieś ktoś jechał i to wszystko, nie? Motocykliści w ogóle pomagali mi na przykład w niektórych tam sytuacjach, ale to było bardzo, bardzo ich mało. No mówię, jeden czy dwóch widziałem i to Białorusinów z Polski nikogo, w ogóle z żadnego kraju zachodniego czy tam południowego, nic, nikogo nie widziałem, żadnego turysty. Tam nawet samochodem nie widziałem, żeby ktoś wjeżdżał ten poleski rezerwat, a jest bardzo ciekawy. Z tego poleskiego rezerwatu tak trochę nadmienię, w 2020 roku właśnie Ukrainę zaatakowano, to Rosjanie zaatakowali. Władze Białorusi im na to pozwoliły. Oni tam naprawdę mają, Rosjanie, swoje bazy, Białorusini też mają swoje bazy do granicy, od tamtej strony, nie tylko tam, ale do granicy na Białorusi. 3 kilometry do granicy w ogóle nie można się zbliżać, no bo wtedy są już przesrane mamy i mamy naprawdę duże problemy, jak cię tam złapią, a złapią cię na 100%. A poza tym, jeżeli masz pozwolenie na wjazd, można to załatwić, można to obejść, można to na przykład naprawdę cały dzień zwiedzić, obejrzeć, no to da się to zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie z Podlasia. Jestem w lasach, słuchajcie, w lasach, w których Bury. Nie wiem, czy wam coś mówi partyzant Bury. On pseudonim Rajs, czy Rajs pseudonim Bury, tutaj rządził w latach wojennych i powojennych, nie? No pograniczu tutaj Białorusi. Oj, długa historia, ale w tych lasach, coś wam powiem, jeszcze taką ciekawostką na Podlasiu, a właśnie w tych regionach tutaj, jak ktoś się trochę historią Polski interesuje, powojenną, ukrywała się Inka Śledzikówna. Ona była właśnie tutaj, się ukrywała, tutaj niedaleko uważam, myślę, ale chyba tak gdzieś tam, nie będę już mówił, w pewnym miejscu chyba się ukrywała, ona tutaj była w tych regionach. Słuchajcie, ja odpalam, jadę dalej, zdrówka wam życzę, pozdrawiam. Dzisiaj była naprawdę fajny dzień, fajna sprawa przejechać się. Kto jeździ na motocyklu, no to wie, o co chodzi. Raducho w sercu, uśmiech na twarzy. Kto nie jeździ na motocyklu, to nie będę tłumaczył, bo to nie ma sensu. Teraz jestem, no jest naprawdę bardzo ciepło, fajnie. Jest naprawdę super pogoda. Ptaszki się w lesie wreszcie pojawiły. Coś wam pokażę tutaj takiego fajnego, a mianowicie, o tutaj spójrzcie. Fajnie, bo to już ptaszki już nie same sikorki, tylko jest ich więcej. Ale tutaj patrzcie, jest coś takiego. Przychodzi sobie kuska w lesie. Patrzcie. O. I wylizuje sól. Zobaczcie, jak ten pieniek jest wylizany przez zwierzęta. A tutaj jest sobie sól. I ona sobie poliże, poliże i idzie dalej. Ale ten to wylizała. O kurde. Nie chcę się do domu wracać, jeszcze pojeżdżę. Zrobiłem dzisiaj ze 100 km. Ha. Akumulator naładowany, fajnie. No po prostu niezmarnowany dzień. Tu jest taka ambona. I jeszcze tą ambonę wam pokażę. Żegnam się z wami, życząc wam wspaniałego, dobrego sezonu na 2025 rok. Zwiedzajcie, oglądajcie, cieszcie się życiem, bo życie jest krótkie. Aha, to na tą ambonę, słuchajcie, to strach wchodzić, no bo ona jebnie. Huta Warszawa. Oho, ho.
Czekaj, czekaj. Nie, nie ryzykuję, bo się rozwali. W tych lasach są wilki też, ale jakoś nie mam szczęścia, bo pewnie już wiedzą na 2 kilometry albo i więcej, że tu jestem. Chociaż dzisiaj wiatru nie ma. Można było podejść. Nie wiem, czy w kamerze będzie słychać. Wiewiórka gdzieś była. Pozdrawiam serdecznie. I zdrówka życzę. Piona.